Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzecim odcinku nagram dla was grę pod tytułem Stajesz się tym, co widzisz. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Więc teraz słuchajcie mnie uważnie. Ci, którzy mi przybiją tutaj ponad osiemdziesiąt łapek w górę, to nagrywamy dalszą serię. I jeżeli chcecie być tutaj w to, wśród różnych subskrybentów, to subskrybujcie mój kanał, bo w tym roku dobijemy mi do końca tego roku osiem tysięcy subów, bo już niedługo będziemy robić coś odlotowego, więc przybijajcie mi licznie łapki w górę i suby i dobijcie mi przynajmniej osiem tysięcy subów. Ten cel musi być dobity przynajmniej do końca listopada, jakby co, do końca tego miesiąca. Sobie tak życzę, żeby było osiem tysięcy subów, to wtedy nagram jeszcze przed końcem tego roku coś ekstra, coś niesamowitego, jakieś challenge, jakieś wyzwania i takie tam. Zobaczycie, będzie ekstra. To lecimy z tym koksem. Musimy coś tutaj ogarnąć. Oczywiście reklama zawsze jest. Mimo to, że nie zarabiamy i to nie jest płatna promocja, to i tak czekamy, aż reklama zleci, albo po prostu naciśniemy na tego X-a i zaczniemy grać. Dobra. Czy tutaj coś jest? Tak. We become what we behold play. Czas gry pięć minut. Uwaga, ta gra zawiera sceny snobizmu, grubieństwa i masowego mordu. Treść może być nieodpowiednia dla dzieci. Wiem, biorę to pod uwagę. Stajemy się tym, co widzimy, kształtujemy nasze narzędzia, a, nasze, a następnie nasze narzędzia kształtują nas. Marshall McLuhan. Z ostatniej chwili. O, fa och, fajny kapelusz. Dobra. Z ostatniej chwili. Kapelusze już nie są spoko. No i szkoda. Kapelusze już się skończyły. Z ostatniej chwili. Serio tak przy ludziach? Właśnie wynoś się. Dokładnie. Z ostatniej chwili właśnie wynoś się.
Przestraszyła się.
Z ostatniej chwili. Szalony kwadrat atakuje.
I w tym momencie dobra strategia. Uśmiechać się, sobie nie
Dobra. Z ostatniej chwili. Kapelusze już nie są spoko.
wygląda
Czy nie szkoda, zdejmujemy je, widzowie. I lecimy dalej.
zaplanować.
Dobra. Z ostatniej chwili. Kapelusze już nie są spoko. Zawsze będę tak mówił, bo wiem, co mówię, widzowie. Musisz złapać kogoś się boi. Dobra. Świercza nie mam zamiaru tutaj naskakiwać i tyle.
Dobra, widzimy tutaj ludki przechodzące i tyle. Dobra. Na razie jest spokój.
Zagrajki.
Czegoś się boi, ale nie wiadomo czego. Może tego kwadrata strasznego, podobnego do lwa się przestraszył. Dobra, musisz złapać kogo się boi. Świerszczyk. Plus trzy. Z ostatniej chwili świerszczyk plus trzy.
Siedem do dwóch. Pierwszy z trzeci.
Jacyś ludzie.
Dwa
To to nie jest żadna sensacja. Za chwilę będzie jeszcze większa sensacja. Dobra, co by tutaj sfotografować? Na razie nic takiego nie ma. O kurde. Ten się boi, inni se spokojnie przechodzą.
Krajki.
Ten się nadal boi.
Też muszę Państwa przeprosić, bo omyłkowo spojrzałem na monitor numery, a więc
Na razie tylko przypadkowi ludzie.
numerów jest trzydzieści osiem, ale nie włączone czterdzieści sześć, więc osiem więcej.
Gdzie tu widzę coś lepszego? Jakaś sensacja.
To widać, widać w jakim trybie jest Barbora Krejcikowa. W dalszym ciągu jesteśmy w alejce jakichś takich mocniejszych owad, ale na pewno trzeba postawić wykrzyknik, że Czeszka mocno zagrała i będzie teraz próbować strzelać i na razie jej to w tych ostatnich dwóch gemach wyszło.
Kurde. Na razie tylko zwykli ludzie.
No to są takie zagrania, które widzieliśmy na początku pierwszego seta, tak jakby y, chciała wdrożyć się jak najlepiej w to spotkanie i rzeczywiście była w pewnym momencie niemalże bezbłędna. I oczywiście, jak mówiliśmy o Idze, że w stanie zrobić wszystko
Z ostatniej chwili koła boją się kwadratów. Dziwne.
takie odważne akcje, tym bardziej się ze stracenia nie ma teraz Krejcikowa i to jest zupełnie
Z ostatniej chwili kwadraty gardzą kołami.
Myślę, że niepotrzebny, niepotrzebny był ten pośpiech Igi na początku tego gema. Te pierwsze dwa punkty zbyt szybko Polce uciekły.
Z ostatniej chwili co ci frajerzy robią?
Ta zaliczka, którą poszła, że już tutaj Dużo bardziej uważny.
No i super. Kogo ogląd... Kto ogląda ludzi się godzących?
Będziemy musieli się chociaż
Spokój jest nudny, dawaj przemoc.
tej charakterystycznej formuły, więc ten mecz nie możemy absolutnie.
Dobra, dobra. Dobra, mogę nawet i tak przebijać, a nie tylko, że palcem przesuwać i tyle.
Teraz ze względu na estetyczne ryzyko musimy wracać, podkreślać to słowo dziwne.
Dobra.
Ja się bardzo nie lubię tego określenia. Ja wiem.
Naturalnie.
Ach, przegapiłeś to.
Tak, to
Mogę też e, stukać palcem i tyle, a nie tylko ciągle przesuwać.
tego, że ten związek z panowie to jest każdy mecz ma swoją unikalną historię.
Z ostatniej chwili kwadraty nienawidzą kół. Musisz ich złapać krzyczących na innych. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj się spóźniłem z reakcją. Ale mówię, do dziesięciu odcinków i to będzie starczy. Koła nienawidzą kwadratów. Z ostatniej chwili. Koła nienawidzą kwadratów. Z ostatniej chwili. I każda opowieść potrzebuje jakiegoś konfliktu, więc daj widowni czego chcą. Z ostatniej chwili prawie wszyscy nienawidzą wszystkich. Z ostatniej chwili wszyscy nienawidzą wszystkich.
Przepraszam, że temperatura
Z ostatniej chwili wszyscy nienawidzą wszystkich plus jeden. Dobra.
inicjatywy.
Z ostatniej chwili kapelusze już nie są modne, nie słyszałeś? Z ostatniej chwili wysuwa broń i koniec. Za chwilę będzie koniec, widzowie. To będzie szybki filmik. Z ostatniej chwili bądź przestraszony, bądź wściekły.
Niestety.
W ostatniej chwili bądź przestraszony, bądź wściekły. Teraz kwadrata weźmiemy i tyle. Bądź przestraszony, bądź wściekły. Już się coraz bardziej oddalamy od laptopa i tyle. Bądź przestraszony, bądź wściekły. Teraz trzeba będzie wbijać ponownie tą grę na nowo i tyle. Albo po prostu trzeba będzie grać i tyle. Mówiłem, tu jest masowy mord, czyli wszyscy zabijają wszystkich i bronią się, żeby nikt kogoś nie skarcił i tyle. Ale tak się nie dzieje, więc teraz po prostu widzicie, co się tutaj dzieje. I przechodzimy do następnej części. Niki Kasę.
sto pięćdziesiąt
Kredyt Niki Kasę. Ładowanie. Jakby co, to będzie reklama Coin Masters.
Idziemy właściwie
Dobra. Zaraz będzie pewnie koniec reklamy. Proszę, nie zwracajcie uwagi na tą grę. Ja w tą grę dopiero zagram w nowym tygodniu, jakby co. Bo teraz będę miał dużo do nagrania, takie Dreamzone i takie tam. Wielkie dzięki dla moich testerów, Ashley Pancho i tak dalej. I tych, którzy mnie wsparli na Patronite. Jessica Winters, Mikase, Matt Hungers, Rachel Nabors. I nie mniej ważne, dziękuję Tobie za grę. No i zobaczcie, wszyscy odeszli, umarli przez to, co się wydarzyło. Koniec! To dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Staj się tym, co widzisz, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordę, miłego dnia wam życzę.
Dwa miesiące na jej występ i trzeba.
Papa. Eluwina, papa.